Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym czytaniu. E, dzisiaj zrobimy czytanie tygodniowe i sprawdzimy, co dobrego będzie działo się w tym tygodniu, co dobrego spotka nas w tym tygodniu, jaka będzie energia ogólna tego tygodnia, na co powinien, po, powinienem, powinnam uważać w tym tygodniu. I standardowo rodzina, znajomi, przyjaciele, miłość, praca i finanse oraz na koniec czytania wylosuję kryształowego anioła, który, którego energia tutaj będzie Wam towarzyszyć w, w tym tygodniu oraz będzie też przekaz od kryształowego anioła, który będzie dotyczył, dotyczył tego tygodnia. Kochani, co dobrego spotka nas w tym tygodniu? To jest jakaś królowa buław. En, en, najprawdopodobniej my będziemy w energii królowej buław, czyli będziemy kobietami bardzo ase, a, a, ase, asertywnymi, pewnymi siebie, które wiedzą, czego chcą i konsekwentnie dążą do, do celu i tutaj osiągają tutaj swój cel za wszelką cenę, ale kobietami bardzo atrakcyjnymi, kobietami bardzo pociągającymi, również seksualnie. Tutaj e, e, możemy być też, no właśnie, możecie być w tym tygodniu czyjąś kochanką, no właśnie, czyli tutaj wejść z kimś w romans, z mężczyzną, który Ma żonę, no właśnie, albo jeżeli jesteście mężatkami, macie męża, partnera, no to najprawdopodobniej ten mężczyzna ma jakąś inną kobietę, jest jakaś kochanka. I teraz tak, on będzie miał wybór, czyli ten mężczyzna będzie miał wybór między żoną a, a kochanką. No właśnie, tutaj tylko tu jest problem. To znaczy on nie wie, którą wybrać, która, no właśnie, która jest lepsza, która jest dla niego, no właśnie, która jest dla niego ważniejsza, która jest dla niego całym światem. Kochani, prawdopodobnie tutaj on zakończy jakiś romans, jakąś relację, no właśnie, z królową buław, czyli może być tak, że on zostawi tutaj żonę dla, dla kochanki, ale może być na odwrót, że zostawi ko-, kochankę i wróci jakby do, do, do żony. Tutaj są jakieś kwestie podziału, prawdopodobnie podziału majątków. Jeżeli dojdzie tutaj do rozstania, a tym bardziej do, do rozwodu, to tutaj pojawią się kwestie podziału, podziału majątku. No właśnie, najprawdopodobniej jedna z kobiet, czy to jest żona, czy, czy kochanka, jest spełnieniem jego snów, jego marzeń, w ogóle związek z to, z tą kobietą, czy też relacja z to, z tą kobietą będzie spełnieniem jego snów, jego marzeń.
Ewidentnie tutaj mamy dwie kobiety i tutaj między tymi kobietami dojdzie do, do, do rozmowy, do spotkania i tutaj ta rozmowa, to spotkanie, co ciekawe, zakończy się porozumieniem. Tutaj panie, tutaj się, się do, dogadają i razem tutaj będą nad czymś współpracować, będą, będą coś tu razem współ, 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 współtworzyć. Dla będą odzyskiwać taką równowagę i taki spokój wewnętrzny. Ja mam wrażenie, że wy do, do, dojdziecie do porozumienia, ale do, to znaczy panie dojdą do porozumienia, ale w sferze takiej y, bardziej wewnętrznej, takiej, y, takiej, y, takiej duchowej. Y, możliwe, że panie nawiążą jakiś kontakt, jakieś porozumienie y, duchowe. Kochani, tutaj do waszego życia ewidentnie zmierza, coś zmierza, coś jest już w drodze i coś się za moment, tutaj za chwilę zamanifestuje, tutaj pojawi w waszym życiu. To jest król buław. Ja mam wrażenie, że rozstanie tutaj tego mężczyzny z jedną z kobiet, czy, czy to z żoną, czy kochanką, bo on be, odmieni jego sytuację życiowo, ale całkiem możliwe, że odmieni ją również pod względem tu też finansowym, materialnym. Możliwe, że on zakończy tutaj związek ze swoją żoną, żeby związać się z kochanką, no właśnie, żeby poślubić e, swoją kochankę, no właśnie, żeby zawrzeć z nią związek, e, związek małżeński, czyli praktycznie on zakończy tutaj jeden związek po to, żeby rozpocząć następny, czyli, czyli ko, kolejny tutaj z kochanką. Ja mam wrażenie, że on tutaj wyciągnie jakieś wnioski z tej, z tej całej sytuacji. Być może też wyciągnie wnioski z poprzedniego związku, z, po, z, po, z poprzedniej relacji. No właśnie, wy się tu czymś podzielicie. Możliwe, że podzielicie się swoimi dobrami. Tutaj ma materialnymi, swoimi pieniędzmi i z tego, no właśnie, z tego, z tego powstanie tutaj narodzi się coś, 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 coś nowego. No właśnie, ten pan wyciągnie błędy z, z przeszłości, czy, czy też wyciągnie jakieś wnioski z przeszłości i tak naprawdę wspólnie z wami, to znaczy z wami, w zależności czy wy jesteście tutaj żoną czy kochanką, on stworzy związek, relację, która będzie spełnieniem jego marzeń. Mam wrażenie, że te kobiety tutaj pogodzą się z sytuacją. No właśnie, pogodzą się z tym, że e, na przykład jeżeli on zostawi żonę, to ta żona e, e, tutaj e, pogodzi się z sytuacją, zaakceptuje ten fakt, ponieważ jej sytuacja tutaj również pod tym względem materialnym i finansowym odmieni się na lepszy.
dużo lepszy. Możliwe, że ona też będzie z tego powodu też szczęśliwsza, bo rozpocznie nowe tutaj szczęśliwsze życie już bez tego mężczyzny. Tak samo będzie z kochanką. Jeżeli on zostawi tutaj e, e, kochankę i wróci do żony, to ta kochanka też nie będzie stratna, bo nie dość, że ona pogodzi się z, z tym faktem, że on wrócił, wrócił do żony, to jeszcze to odmieni jej los, los, życie na lepsze. Ona będzie szczęśliwsza. Być może ułoży sobie życie z kimś innym. Ja mam wrażenie, że on wspólnie z tą kobietą, którą wybierze, będzie realizował tutaj swoje, w zależności od tego, czy to będzie żona, czy kochanka, on wspólnie, niezależnie od tego, którą kobietę wybierze, będzie realizował z nią swoje, swoje, swoje marzenia. Czyli tutaj jest taka sytuacja, że mamy dwie kobiety i jednego mężczyznę i on zakończy związek z jedną kobietą po to, żeby wejść w drugi związek właśnie z inną, z inną kobietą i będzie musiał, to znaczy stanie przed wyborem. Możliwe, że ten wybór wymusi na nim s-, y, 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 sytuacja. Mo-, y, możliwe, że to żona postawi mężowi ultimatum, ja albo ona, albo kochanka, ja albo żona. Y, I on będzie musiał tutaj, y, y, wybrać. I mam wrażenie, że ten mężczyzna zostanie, y, postawiony przez, y, przez, y, y, przed ścianą i on nie będzie miał wyjścia. On będzie musiał, nawet jakby tego nie chciał, on, on, on by musiał, czy musi dokonać tego, y, tego, y, te, tego wyboru. Kochani, y, na koniec, y, wylosu, wy-, wylosu, wylosowałam Wam wcześniej kartę od kryształowego anioła.
I ta karta e, mówi, przebaczenie uzdrawia. Czy jeżeli jest potrzebne w waszym życiu albo wam uzdrowienie, jeżeli wy potrzebujecie tego uzdrowienia, to musicie przebaczyć. Albo po prostu, jeżeli to wy zawiniliście, to powinniście prosić o prze, e, e, przebaczenie, ale jeżeli jest tak, że osoba, która zawin, e, e, zawiniła wobec was i prosi was o przebaczenie, e, to e, mm, powinniście jej przebaczyć, bo tak naprawdę przebaczenie może was uzdrowić, może uzdrowić wasze życie, kochani, no i też sytuację, w której się znaleźliście. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytania. Do usłyszenia na moim kolejnym czytaniu.